Koszt inwestycji to prawie 8 milionów złotych. Umowę podpisano w tym miesiącu. Wśród nadesłanych zgłoszeń, a było ich 7, najkorzystniejsza okazała się firma Energopol z Krakowa. W tym tygodniu wykonawca złożył całą dokumentację. Od tego momentu do 7 dni powinny ruszyć pierwsze prace. Projekt jest współfinansowany przez Unię Europejską w ramach Małopolskiego Regionalnego Programu Operacyjnego na lata 2007-2013. Z funduszy europejskich Chrzanów otrzymał 55 milionów złotych. Całkowity koszt budowy obwodnicy wyniesie około 85 milionów złotych. Sam wiadukt ma kosztować około 8 milionów. Etap pierwszy to budowa wiaduktu kolejowego, który łączy ulicę Sikorskiego z ulicą Zieloną. Ta część inwestycji powinna być gotowa pod koniec przyszłego roku.
Termin realizacji przedmiotu zamówienia, czyli całego wiaduktu, do 4 grudnia, czyli na Barbórkę przyszłego roku 2010.
Warto dodać, że Chrzanów jest obecnie liderem w Małopolsce, jeżeli chodzi o pozyskiwanie dotacji. W przeliczeniu na jednego mieszkańca wypada tu po 1400 zł. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to w roku 2013 Chrzanów będzie miał już swoją obwodnicę, która pobiegnie od Chrzanowskiego Szpitala Powiatowego nad ulicą Trzebińską, dalej w kierunku osiedla Północ, aż do węzła Balińskiego. Obwodnica północno-wschodnia znacznie usprawni ruch w centrum miasta, które jeszcze przez co najmniej 4 lata będzie przypominać wielki plac budowy. Ale warto poczekać, bo dzięki obwodnicy kierowcy będą mogli swobodnie dojechać do zachodniej i północnej części Chrzanowa bez konieczności przejeżdżania przez centrum. Jest to dobre rozwiązanie dla miasta, które z jednej strony przecinają tory kolejowe, a z drugiej autostrada A4. Chrzanów leży na przecięciu ważnych tras krajowych i międzynarodowych, jest to więc doskonałe miejsce dla ewentualnych inwestorów. Zatem budowa obwodnicy należy do najpilniejszych inwestycji.